Dzień dobry z Panama City. Zaczynamy odcinek na pewnym tarasie, z którego bardzo fajnie widać właśnie miasto i te wysokie budynki. A dlaczego zaczynam tutaj odcinek? Dlatego, że to jest bardzo piękne zróżnicowanie widoku. Zobaczcie, tutaj na dole macie getto, o którym słyszałem już wcześniej. Tutaj mieszkają najbiedniejsi ludzie, a za tym macie piękną panoramę miasta Panama City. Słuchajcie, Panama City nie ma dużo do zaoferowania, więc też wam dużo nie pokażę. Powiem wam parę ciekawostek. W tej chwili wybieram się do Casco Viejo, czyli do starej części Panamy i będę ją wam nagrywał. Też niedaleko jest targ rybny, tak oni to nazywają. Stąd też pokażę wam, co przygotowują tam i co można się spodziewać ogólnie po Panamie. Ja powiem wam, że to jest pierwsze miasto, w którym naprawdę czuję się jak w XXI wieku. Przejeżdżając przez te wszystkie miasta, w których byłem, no to powiem wam, że naprawdę tam się czułem, jakby wszystko było zacofane. Nie było transportu, dużo rzeczy nie działało, było naprawdę ciężko podróżować. Tutaj w Panama City działa nawet Google Maps, jeżeli używacie, żeby ustawić sobie trasę z jednego miejsca na drugi, jest metro, więc jest naprawdę wygodnie. Dobra, zabieram was do centrum Panamy i pokażę wam więcej ze środka miasta. Dotarłem do Starego Miasta. A to jest jedyne miejsce, w którym macie wiele, wiele, może przesadziłem, trochę atrakcji do zobaczenia. Przedstawię wam pokrótce historię tego miasta i powiem wam, co ja uważam o tym mieście, jak ono dla mnie wygląda i tak dalej. A więc tak, kiedyś tutaj była wioska indiańska rybacka, aczkolwiek, no jak to zwykle bywa, Hiszpanie musieli się wtrącić, no i zbudowali tutaj miasto. Miasto dobrze prosperowało, dlatego że był handel morski, dzięki temu najbardziej się rozwijało. Ale w XVIII wieku przyszedł kryzys, miasto zaczęło podupadać i w tym samym wieku miasto zostało włączone do Kolumbii. To jest ciekawostka, ja o tym sobie nie wiedziałem. Dowiedziałem się od znajomej Kolumbijki o tym. W XIX wieku miasto dobrze się rozwijało i w 1903 ogłoszono niepodległość tego państwa, Panama. Jeszcze jedna data, która jest ważna dla tego miasta i tak naprawdę może nie wszystko, ale bardzo dużo tutaj opiera się o kanał panamski, który został otworzony w 1914 roku. To jest w skrócie, <laughs> w turbo dużym skrócie historia tego państwa, tego miasta.
Miasto to zamieszkuje, o ile dobrze pamiętam, około 700 tysięcy ludzi. To nie jest to jakieś duże miasto. 55% PKB pochodzi właśnie stąd, czyli z tego miasta. Słuchajcie, co ja mogę powiedzieć o tym mieście i czy warto tu przyjechać? Ja uważam, że mega warto, dlatego że, tak jak wam mówiłem, kultura jest inna w każdym państwie. Niby one są podobne, aczkolwiek się różnią. Dobra, pójdziemy do cienia. Dobra. Kultura, jedzenie, ludzie się różnią, więc uważam, że do każdego państwa warto przyjechać i zobaczyć na własne oczy. Czy jest tu dużo do zobaczenia? Nie. Moim zdaniem, jadąc do Panamy, macie tak naprawdę trzy miejsca takie naprawdę warte do odwiedzenia, czyli Chiriquí, o ile dobrze mówię, to wam się wyświetli, jeżeli źle mówię. Wyspę Bocas del Toro, tak mi się wydaje, że ona się nazywa, to też wam się pojawi, jeżeli się pomyliłem. No i trzeci to Panama City. Panama City moim zdaniem to jest fajne miejsce do zatrzymania się, dlatego że jest to naprawdę nowocześnie. Można zobaczyć Centralną Amerykę z trochę innej strony, ponieważ są tu wysokie budynki, w sensie wieżowce. I naprawdę to miasto jest nowoczesne. Tu się czuje XXI wiek i naprawdę wszystko tu działa. To jest miejsce, w którym szczerze mówiąc z całej Centralnej Ameryki mógłbym zamieszkać, ponieważ naprawdę tu wszystko działa i tyle. Macie dostęp do morza, można sobie popłynąć na wyspę, która jest niedaleko stąd. Kosztuje to $20. Więc miasto ogólnie bardzo fajnie się prezentuje i jak najbardziej mogę polecić. Tyle, że no nie ma tu dużo do zobaczenia. Z tym się musicie pogodzić, więc nie planujcie tu zbyt dużo dni. Jeżeli to jest podróż typowo do całej Centralnej Ameryki, no to myślę, że spokojnie w 3 dni można tutaj wszystko zobaczyć. Jeżeli chodzi o samą Panamę, Panama City. Dobra, zabieram Was powoli do centrum tego starego miasta. Pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. I do zobaczenia za chwilę. Przechadzając się główną drogą Central España, możecie natknąć się na taki mały parczek Santa Ana, przy którym stoi taki kościółek, który się nazywa tak samo. Moim zdaniem wygląda to dość uroczo. Zobaczcie na starą zabudowę tutaj w koło, która też się bardzo fajnie prezentuje. A tutaj mamy kościółek. Ja powoli kończę Panamę, więc zrobię Wam jeszcze podsumowanie. Może zrobić Wam jeszcze trochę filmów odnośnie przekraczania granic, ale no, trzeba przyznać, że powoli moja przygoda tutaj się kończy.
Bardzo fajnie się prezentują właśnie te stare budynki. Już czuję, że wchodzimy bardziej w głąb tego centrum i robi się coraz, coraz ładniej, szczerze mówiąc. Szczególną uwagę warto przykuć do tej starej architektury, która wygląda moim zdaniem niesamowicie. Ja to się poczułem jak w takim małym miasteczku portowym i zobaczcie tutaj, ten drugi budynek jest zrobiony z drewna i jeszcze stoi. Ale to nie jest jedyny budynek z drewna. A ten przykuł moją uwagę, ponieważ jest taki niechlujny, widać, że jest bardzo stary i nikt go nie remontuje. A tutaj już taki naprawdę piękny budynek. Dotarłem do centrum Casco Viejo, czyli do Placu Niepodległości. Prezentuje się on w ten sposób. Jest tu bardzo czysto, bardzo ładnie, schludnie i naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Za mną znajduje się pałac prezydencki. Tak to się prezentuje. Takie stare budynki, jeszcze nie wyremontowane. Tutaj mamy bardzo fajny budynek. On jest nawet zaznaczony jako atrakcja turystyczna. Przerobili to na małe takie sklepiki z pamiątkami. Tu dalej takie bardzo ładne budynki. I zostają jeszcze dwa miejsca, ale to muszę troszeczkę przejść naokoło, żeby wam je pokazać. A, właśnie, co chciałem wam pokazać. Zobaczcie. W żadnym mieście jeszcze tutaj w Centralnej Ameryce nie widziałem torów, a tutaj one były już w tak dawnych czasach. Więc fajnie, tak jak mówiłem wam, jest to najbardziej moim zdaniem rozwinięte, a przynajmniej było rozwinięte państwo Centralnej Ameryki. Tu się po prostu czuje, że to miasto ma pieniądze. Porównując do Kostaryki, no moim zdaniem San Jose wygląda bardzo brzydko. Nie polecam w ogóle wam tam jechać. To jest typowo miejsce przesiadkowe, dlatego że wiele ludzi ma tam samolot, ale naprawdę nie. Panama mi się podoba i wszyscy, za każdym razem jak mówię o Panamie, to każdy mówi, o bardzo fajnie, bardzo ładnie, więc naprawdę Panamę mogę polecić. Zobaczcie tutaj po lewej stronie takie właśnie nadmorskie budynki, mi się tak kojarzy przynajmniej. A tutaj główna bazylika Santa Maria. Zaraz wejdziemy i pokażę ją wam w środku.
Wydaje mi się, że ta bazylika jest klimatyzowana, bo wiecie, zawsze jest chłodniej w kościołach, ale w tym kościele jest naprawdę bardzo chłodno, a nie widzę żadnych wywietrzników, więc jakoś to fajnie rozwiązali. Dobra, główna kaplica i co mi przykuło uwagę, to zobaczcie, baranek Boży wygląda, jakby był to niedźwiedź Boży. Przechadzając się po Casco Viejo można natrafić na takie bardzo fajne perełki, jak na przykład to. I one nie są zaznaczone jakoś na Google Maps czy na atrakcję Google Maps. I teraz tak, tutaj gdzie jestem w tej chwili, czyli to co widzicie, to jest plac Bolivar, a za nim kościół San Francisco de Assis. Bardzo fajnie się to prezentuje. W ogóle Casco Viejo bardzo ładnie wygląda. Naprawdę tak, mimo tych wszystkich budynków jest tu nawet zielono. Takie małe parczki porobione. Naprawdę spokojnie, fajnie. Dzisiaj jest w ogóle wolny dzień dla Panameńczyków, nie wiem jak to nazwać, ale naprawdę jest mało ludzi. Aż jestem zdziwiony. Dobra, próbuję się dostać do pewnego miejsca, o którym chcę wam powiedzieć, bo jest bliskie mojemu sercu, ponieważ niedawno stało się tam coś fajnego, ale opowiem wam wszystko na miejscu, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy jestem na Casco Viejo, ale byłem w nocy i nie miałem jak wam nagrywać za dużo. I teraz tak. Zobaczcie, tutaj macie taką bramę, tu w tym miejscu i oni to wszystko otaczają i nie można przechodzić tędy. Więc już jedną ominąłem, ale kolejna mi się trafiła, więc idę dalej. Słuchajcie historii. W Sylwestra przyjechaliśmy dokładnie w to miejsce. Tutaj zaczęliśmy ogólnie naszą przygodę. Mamy tutaj przepiękny widok na miasto. I powiem wam turbo ciekawostkę, co przed chwilą się dowiedziałem. Słuchajcie, pokażę wam w tej chwili relację z mojego Sylwestra. Tutaj. Witam was jeszcze w 2022 roku. W tej chwili jesteśmy w trochę takim nielegalnym miejscu, ponieważ włamaliśmy się tutaj po prostu. Jest tu prywatna posesja, ale jest naprawdę piękny widok na miasto Panama City. Stąd też czekamy w tej chwili na fajerwerki, które mają się pojawić już za jakieś 15 minut, <laughs> więc ekscytujemy się. Jestem w tej chwili z jednym Szwedem i z dwoma Niemkami. I zobaczcie, jak niesamowicie wygląda Panama City.
Shit, that's a big one. Fuck! I mean, those are huge.
Przygoda trwa i właśnie <laughs> nas taksówkarz wysadził tutaj, w kasynie. Powiedział, że tutaj będzie najtańsze piwo, <laughs> jakie możemy w ogóle dostać. Jesteśmy ciekawi, co będzie dalej. Dobra, widzieliście, w jakim miejscu byłem. <laughs> I teraz tak, próbowałem się do niego dostać, ale kompletnie mi się to nie udało. Dlaczego? Dlatego, że okazało się, że to jest teren prywatny pałacu prezydenckiego i nie da się tam dojść. Wszędzie stoją straże, a myśmy przypadkowo chyba trafili na moment, kiedy tej straży nie było. I mieliśmy przepiękny widok właśnie na tą panoramę całą. I teraz właśnie się śmieję z nas, że dostaliśmy się do tego miejsca tak naprawdę nielegalnie, bo tutaj naprawdę stoją straże w każdym miejscu, nie można się w ogóle jakkolwiek przycisnąć, no bo oni są z każdej strony, a myśmy przypadkiem trafili na ten moment, kiedy nie było żadnej straży i myśmy tam weszli. I właśnie jestem w zdumieniu, że to się udało, ale tak czy tak, no widzicie, że widok jest naprawdę piękny. Mieliśmy, tak jak widzieliście na filmie, bardzo piękny widok na miasto i na te fajerwerki. Myślę, że jeden z lepszych właśnie tutaj z tego Casco Viejo. Tak jak widzicie w koło jeszcze, nie wiem, czy to będzie tak widoczne, tutaj jest droga, którą ludzie jeżdżą normalnie i ona obchodzi cały ten, tak w koło całego Casco Viejo. Jak sobie zobaczycie, jak ona prowadzi, jest naprawdę fajnie. Moim zdaniem też fajnym pomysłem byłoby, jeżeli byście chcieli przyspieszyć swój pobyt tutaj, wynajęcie rowerów. Jest tu naprawdę dużo firm, które wynajmują rowery. Można sobie wypożyczyć rower na cały dzień i podróżować po tym mieście, ponieważ można, fajnie to zrobili, właśnie brakuje mi tego w wielu latynoskich krajach, że w koło, powiedzmy pas koło morza, koło oceanu, jest zrobiony jako droga rowerowa. I naprawdę fajnie to wygląda. Często są właśnie takie małe przystanki typu ala parki, takie małe parczki nazwijmy to. Można sobie usiąść, posiedzieć w cieniu i tak dalej, więc moim zdaniem naprawdę fajnie. Słuchajcie, jest strasznie gorąco tutaj. Ja od kiedy tu przyjechałem, jest praktycznie codziennie po 31-32 stopnie, więc naprawdę grzeje.
Też się na to przygotujcie. Weźcie sobie jakieś kremy <laughs> na twarz, żebyście się nie spalili. I cieszcie się tym miastem. Ostatnią część z Casco Viejo, którą chciałbym wam pokazać. Słuchajcie, to jest dość duży obiekt, więc nie jestem w stanie wam pokazać wszystkiego, ale naprawdę bardzo ładnie to wygląda tutaj. Ogólnie całe Casco Viejo jest naprawdę takie urocze. Tutaj jestem w takim miejscu. Tutaj na przykład jest taki mały targ, w którym możecie sobie kupić pamiątki i są dość nawet w normalnych cenach, nie są przesadzone, jak w Kostaryce widziałem wielokrotnie bardzo duże ceny. A tak się prezentuje taka mała promenadka koło morza, już wam pokażę, koło oceanu, dokładnie mówiąc. I też można sobie tutaj kupić pamiątki. Zaraz porównamy, czy ceny będą niższe, czy nie, no bo jednak rozstawiają się tutaj na drodze, ale to zaraz się wrócimy i wam najwyżej dogram. No wygląda naprawdę fajnie. Co można tutaj kupić? No to takie jakieś portfele. Można nawet kartą płacić. Takie jakieś małe z napisem Panama. Jakieś torby, magnesy. A więc różne pierdoły z tego, co widzę. Jak ktoś zbiera, no to na pewno się ucieszy z tego miejsca. Tutaj w sumie mógłbym powiedzieć, że widok też jest bardzo fajny na Panama, ale chcę wam pokazać go z najlepszej perspektywy. Dobra, jeszcze zrobię wam ostatnie ujęcie na panoramę Panama City. Ale to już z telefonu, żebyście mieli lepszy widok. Bo jednak GoPro nie daje sobie rady z przybliżeniem na taką odległość. Więc jak widzicie, budynki są naprawdę wysokie. Zmierzając do kolejnego punktu, pomyślałem sobie, że <laughs> powiedziałem wam wcześniej, że mieszkam w apartamencie w tej chwili. Jak do tego doszło, jak to w ogóle wyszło, to wam skrócę i sprzedam wam bardzo fajny tip, który działa. Ja jestem tego przykładem. A już wam mówię. Ja zapłaciłem za noc w swoim apartamencie po wszystkich zniżkach na Airbnb 15 dolarów. Mam do tego basen, saunę, siłownię i tak dalej, i tak dalej. Jak ja to zrobiłem, żeby się to udało? Słuchajcie, szukacie na Bookingu miejsca, w którym ktoś wam... O, nawet się ludzie zatrzymują, nie spodziewałem się tego. W którym ktoś na pewno wam nie odpowie na wasz request, czyli na zapytanie. Co mam przez to na myśli? Na myśli mam to, przepraszam, jest strasznie gorąco, po prostu nie da się oddychać. A Wygląda to tak, że szukacie osoby, która ma zerowy wskaźnik odpowiedzi. Bukujecie sobie noc za, powiedzmy tam noce za 50-60 dolarów. Zabezpieczacie się w innym miejscu, bierzecie sobie jakiś tam hostel czy coś i w dniu, kiedy przychodzi do zrealizowania waszego Airbnb, no ktoś wam to odwołuje. Jeżeli wam tego facet nie odwoła, a zazwyczaj tak jest, że oni odwołują, bo już w końcu się zorientują, że nie wiem, często jest tak, że po prostu albo dzwonią do nich, albo coś. Nie wiem dokładnie, jak to działa. Działa to tak, że jeżeli wam nie odpowie, to ja po prostu zrobiłem tak, że skontaktowałem się z działem Airbnb. Napisałem, że jadę właśnie w to miejsce, w które powinienem jechać. Oczywiście to jedna wielka ściema. No ale tak powiedziałem. I oni zmartwieni, że no oczywiście my musimy teraz ci zapewnić jakieś miejsce, znać jakieś inne miejsce. Ja mówię, no dobrze, tylko teraz jest sytuacja taka, że ja płacę w polskich złotych. Ja przez to, że przekierowuję swoje pieniądze, czy tam przewalutowuję swoje pieniądze na dolary, ja jestem stratny. Więc ja na przykład za jedno miejsce dostałem 80 dolarów kodu, które wykorzystałem akurat tutaj na ten apartament, bo tam jest czasowo. To nie jest tak, że macie to cały czas, macie to w jakimś tam czasie oczywiście zorganizowane, więc to jest mój tip. Jeżeli chcecie pojechać za pół darmo, znajdźcie kogoś, wypróbujcie. U mnie to zadziałało 3 razy już do tej pory. Więc dostałem 2 razy kod po 25 dolarów i jeden kod za 80, więc naprawdę się opłaca. Witam Was przy kanale panamskim. A jak już Wam wielokrotnie wspominałem, jestem turbopechowcem. I co się okazało? Okazało się tak, po pierwsze, nie ma muzeum, jest zamknięte od roku. Dwa, jest godzina 12:50, ja tu przyjechałem o 12:30, bo się zastanawiałem w ogóle, czy iść na to, dlatego że pierwszy statek przepłynie prawdopodobnie o 3:30. Czyli tak naprawdę 3 godziny bym musiał czekać na statek. Ale no nic, chyba się zdecyduję, ponieważ no już tu jestem, po prostu no nie wiem, nie mam pomysłu, co zrobić ze sobą. Szkoda by było być tutaj i nie zobaczyć kanału panamskiego, ze względu na to, że ja tu naprawdę mało zobaczyłem w tej Panamie i byłem naprawdę nastawiony na to, wiecie, ja się na tym nie znam, myślałem, że te statki przepływają tak minimum co godzinę, ale okazuje się, że nie. I teraz tak, tak się prezentuje cały ten kanał, znaczy ten budynek. Koszt to ponad 17 dolarów, tam 17,25, coś takiego, nie jestem pewny. <laughs> Wy tym macie dostępny film opowiadający o tym kanale. Więc to jest jedyne moje wyjście, które mnie ratuje, że po prostu siądę w tym kinie i będę oglądał Morgana Freemana przez 45 minut. Bo naprawdę, no jestem mocno zawiedziony i to nie tylko ja, bardzo dużo osób tu przyjechało i po prostu stoi i się zastanawia, co zrobić. Ponieważ no nie ma żadnej informacji w internecie, że to trzeba przyjechać akurat o tej godzinie.
No ale nic, no takie życie. Oczywiście pada, jak codziennie. <laughs> Więc słuchajcie, no zdecyduję się, nie mam wyjścia, po prostu będę musiał czekać po prostu na ten statek. Dobra, doczekałem się <laughs> tego statku. Mam bardzo słabe miejsce i tu też was przestrzegam, dlatego że tak, tutaj jest wejście, tutaj są stoliki takie i teraz zobaczcie, co tu się dzieje, ile tu jest ludzi. Więc przygotujcie się na to, że no, <laughs> że jest dużo ludzi i nie ma miejsca. Ale słuchajcie, powiem wam pokrótce, jak to działa. Przed chwilą byłem na filmie 45-minutowym, słuchając ogólnie, jak to wszystko działa. Więc widzicie te małe, już wam pokazuję, małe pociągi, nazwijmy to, nie wiem jak to nazwać. One ciągną ogólnie ten cały statek wielki. Polega to na tym, że na górze tam jest kapitan, nie pamiętam jego nazwiska, ale jest kapitan, który pracuje tam z 30 parę lat, jest ich dwóch ogólnie, z tego co zrozumiałem. I oni zajmują się tym, żeby ten statek nie miał żadnych zadrapań i tak dalej. Więc ci panowie w tych lokomotywach, o, nazwijmy to lokomotywą, zajmują się tym, żeby to ciągnąć, a oni ich po prostu sterują, żeby nie było żadnych zadraśnięć i tak dalej. I teraz tak, czy warto przyjechać do kanału Miraflores? Myślę, że warto, dlatego że takie coś, takie powiedzmy wydarzenie, czyli przepływanie statku przez taki wąski kanał, no nie zdarza się często w waszym życiu. Ja tu czekałem ponad 2 godziny, żeby zobaczyć ten statek, no, ogólnie, żeby zobaczyć, jak to wszystko działa i uważam, że naprawdę fajna sprawa.
Piloto del canal, obsérvelo en el puente de la nave, saludando también. Saluda el piloto del canal, obsérvelo allí en el puente de la nave. Damas y caballeros, existen dos requerimientos importantes para transitar por el canal. Uno de estos requerimientos es llevar un piloto del canal a bordo de la embarcación. El otro requerimiento importante es el pago del peaje por adelantado. Entonces usted posiblemente se pregunta, pero ¿cuánto pagan las embarcaciones para transitar el canal de Panamá? Tarifas comunes, 120.000, 200.000 dólares.
<laughs> Dzień dobry, kochani. Słuchajcie, jestem przy najdziwniejszym do tej pory lotnisku, w jakimkolwiek byłem w życiu. Słuchajcie, ono jest wielkości tego. Patrzcie sami. To jest całe, całe lotnisko. Przywiózł mnie tu pan taksówkarz. Ja mówię do niego, na pewno jesteśmy w dobrym miejscu. Mówię, to wygląda jak taki terminal, wiecie, cargo, może jakiś mini. Nie spodziewałem się, że w ogóle jest to lotnisko. Przed chwilą sprawdziłem, tak, jest to lotnisko.
Kończę swoją podróż po Panamie. Poznałem tu bardzo fajnych ludzi, spędziłem bardzo fajnie czas. Panama to nie jest miejsce, gdzie jest bardzo dużo do zobaczenia, ale naprawdę fajnie jest przyjechać tutaj, pochillować, zobaczyć, jacy ludzie tutaj żyją, jak to w ogóle wygląda wszystko, zobaczyć kanał. Myślę, że było bardzo warto przyjechać tutaj, aczkolwiek, tak jak mówiłem wcześniej, przyjeżdżać tu specjalnie może nie, ale jeżeli jedziecie gdzieś dalej, to jak najbardziej. Ja lecę dalej, lecę w tej chwili do Kolumbii, więc żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnych przygodach.